Witam Państwa serdecznie, Tomasz Jaskóła, kandydat do Sejmiku, lista numer jedenaście, pozycja dziewięć. Dziś chciałbym Państwa zapoznać z pierwszym, e, najważniejszym dla mnie e, punktem mm, mojego programu. Otóż z chwilą, kiedy zostanę wybrany do Sejmiku, rozpocznę e, działania w kierunku e, możliwości kopiowania arkuszy maturalnych przez maturzystów. Dlaczego na tym mi zależy? W dwa tysiące ósmym roku przeprowadziłem akcję Protest maturalny, w której wskazywałem, że uczeń ma prawo do skopiowania arkusza maturalnego. Niestety niektóre z tych arkuszy są udostępniane tylko i wyłącznie w sposób bezpośredni, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby arkusz maturalny był kopiowany. Mówi to o tym wyraźnie artykuł pięćdziesiąty pierwszy Konstytucji, ale wiele innych dokumentów. Ustawa nie zakazuje kopiowania arkuszy, a słowo dostęp w Konstytucji oznacza pełen dostęp. Natomiast rozporządzenie rzeczywiście zakazuje kopiowania, ale przypominam Państwu, że rozporządzenie nie może wykraczać poza zakres ani przedmiotowy, ani podmiotowy ustawy. W związku z tym uważam, że to jest moja pierwsza powinność. Po co to wszystko? To po to, żeby młodzi ludzie, którzy zdają arkusz, zdają egzamin maturalny przed Państwową Komisją, nabyli odpowiedniej jakości zaufania do tego państwa, na czym ona miały polegać? Na dostępie do dokumentów. W państwie demokratycznym nie ma możliwości utajniania jakichś dokumentów. Poza tym nie bardzo rozumiem, dlaczego uczeń jadący do Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej może się zapoznać na miejscu z maturą, ale nie może jej skopiować. Otóż w Stanach Zjednoczonych, szanowni państwo, matury są kopiowane i upubliczniane tak, żeby każdy z uczniów mógł porównać, czy wynik jego jest podobny do wyniku jakiegoś kolegi. Oczywiście wymazuje się dane osobowe. Dlatego głosuj na mnie. Dlatego szesnastego listopada, młody człowieku, skreśl krzyżyk przy liście numer jedenaście, pozycja dziewięć, bo będę walczył, tak jak walczyłem sześć lat temu i od sześciu lat walczę, o dostęp do maturalnych arkuszy, ale dostęp w znaczeniu kopiowania arkuszy. I na nic się nie zda gadanie urzędników, że tego nie można zrobić. To jest nasze państwo, to jest wasza matura, macie państwo do tego prawo, proszę tego żądać i koniec. I jeszcze jedno. W dwa tysiące ósmym roku e, Według tego, co słyszałem od swojego byłego dyrektora, miałem być za to zwolniony. Mianowicie pan kurator śląski Stanisław Faber, tutaj zacytowałbym dyrektora Krzysztofa Pąchełę, tylko czeka, żeby mnie zniszczyć. Rzeczywiście miałem nalot urzędników z kuratorium, którzy próbowali no, moją akcję spacyfikować. Trochę się to udało niestety, ale co się odwlekło, to nie uciekło. Szczerze mówiąc, jestem gotowy do kolejnej batalii. Idę po was, urzędnicy, którzy roszczą sobie pretensje i uznają, że maturzysta to nie jest obywatel. Otóż jest obywatelem i będę chronił jego prawa. Do zobaczenia, bardzo dziękuję. Pamiętaj, szesnastego listopada, lista jedenaście, pozycja dziewięć, wybory do sejmiku. Liczę na Ciebie.